Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku z Błazerki. Jest oczywiście Kaskus, no i witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie przetrząsać siano, które w zeszłym odcinku skosiłem. Będzie to oczywiście planta MTZ-em, ponieważ Belarus nie jest na razie potrzebny tam do niczego, będzie do prasowania. No i właśnie jedziemy. Przepraszam, że wczoraj nie było odcinków, raczej w piątek. I jest możliwość, że dzisiaj będą odcinki 2. Jeśli to widzicie o godzinie 12, to najprawdopodobniej będą dwa odcinki. A jeśli widzicie to od 15, to będzie jeden. Chciałem wam nagrać odcinek, no ale nie zdążyłem, ponieważ byłem zajęty w czwartek. A wcześniej też tak sobie postanowiłem, że będę jeden dziennie nagrywał i renderował. No a niestety właśnie wczoraj nie mogłem. No i tyle. Ogólnie sam odcinek nie będzie długi. Możecie pod nim zostawić łapkę w górę, komentarz. Możecie też zostawić subskrypcję. No i to tyle z ogłoszeń parafialnych. My sobie tu właśnie zaczynamy. Rozłożyłem naszego klasa do przetrząsania i jedziemy z tematem. Coś tak myślę. Będziemy jechać. No. Dobra. Ogólnie ja świeżo odpaliłem farminga, więc mogą być lekko ścinki na razie. Też dzisiaj będziemy tylko przetrząsać, w następnym odcinku będziemy zgrabiać to. Jeszcze sobie nawet zrobię miniaturkę. Tak do filmu. Dobra, gra. No. I jak mówiłem, będziemy sobie dzisiaj przetrząsać to. Będzie to, myślę, krótki odcinek, bo tutaj nie ma co wiele robić. I powiem wam szczerze, że najprawdopodobniej możliwe jest to, że niedługo wleci nowy nabytek, będę musiał sobie wziąć kredyt, ponieważ wyhaczyłem fajny ciągnik, albo po prostu sprzedamy Belarusa, bo on już tak... Jeśli kupię ten ciągnik, przepraszam, MTZ-a. Jeśli kupię ten ciągnik, MTZ już nie będzie potrzebny, bo jest okazja. Nie jest mi... Kupię po prostu coś mniejszego i tyle wam na razie powiem. I nie będzie to żaden ciągnik pochodzący z Rosji, <laughs> że się tak wyrażę.
No. I co? W dzisiejszym odcinku właśnie my sobie to zgrabimy. Później to sobie w następnym odcinku przepraszam, przetrząsniemy, w następnym odcinku to zgrabimy. A tak to co? W zeszłym odcinku właśnie to sobie sprasowaliśmy, w następnych odcinkach właśnie sobie dokończymy te sianokosy. I najprawdopodobniej już zaczniemy pracę nad polowe. No i żniwa, wiadomo. MTZ-cik sobie radzi dobrze. Mówię, to za duży ciągnik do takich prac według mnie. Go sprzedam, bo nie są mi potrzebne, a też praktycznie od początku, chyba w trzecim czy czwartym odcinku go zakupiłem. Więc on ma też już 16 godzin. Więc no, przydałoby się coś dla odmiany. Tylko właśnie zastanawiam się nad czwórką, a nad trójką, bo właśnie mam taki dylemat mały. I ciągnik będzie albo z Polski, albo z zagranicy. Dokładnie jeszcze nie wiem, bo mam kilka na oku właśnie. A ten MTZ-cik ostatnio też coś tak już gorzej chodzi, więc postanowiłem, że go po prostu sprzedam, bo no, nie chcę się pakować w koszta. A przydałoby się coś po prostu bardziej komfortowego też. Myślałem, żeby właśnie wziąć jeden z tych ciągników. Jeszcze zobaczymy, ile sobie tam ta osoba będzie za niego cenić. No. To by było na tyle z ogłoszeń parafialnych. Właśnie sobie jedziemy. Lecimy, nie śpimy. <laughs> Odcinek krótki, bo 10 minut najprawdopodobniej, ale mówię, dzisiaj będą najprawdopodobniej dwa odcinki. Ja sobie też zaraz nagrywam drugi. A może już będzie nowy nabytek. No, zobaczymy. Też sobie oczywiście czas na 30 mam i z mlekiem zobaczymy, jak to będzie, bo możliwe, jeśli kupię jeden właśnie z tych ciągników, co mam w założenia, to po prostu zwróci mi się za mleko tak naprawdę, bo nie są jakieś drogie, po prostu będzie jako pomocniczy ciągnik też. Ja się mówię, MTZ był bardziej do tura zawsze i teraz on tego tura nie ma i przydałoby się po prostu coś już ze wspomaganiem też. No zobaczymy, co tam będzie. No i tyle.
Co tu więcej mówić? Ja tam sobie na gospodarce taki mały rozpiździel zrobiłem, bo zagrabiarka, przetrząsarka była tam zastawiona owijarką i tam jeszcze pługiem. To tam sobie musiałem poza odcinkiem wziąć i ją odkopać, że tak się wyrażę. No i właśnie teraz sobie zgrabiam. Jeszcze tych belek nie wziąłem. Obiecałem, że poza odcinkiem je wezmę. No ale tam nie było czasu tak naprawdę, bo też ten odcinek i następny nagrywam na szybko. I będę miał spokój na jutro. No i to tyle chyba. Więc jeszcze raz mówię, komentujcie, subskrybujcie. Nie ma komentarzy, naprawdę, ludzie. Oglądajcie, oglądacie, lubicie oglądać moje filmy, to komentujcie te filmy, bo nie mam na jaki temat się wypowiadać też. Ostatnio zarzuciłem, żebyście chcieli jakieś newsy z farminga nowe. To też nikt tam nie napisał nic na ten temat. Ale jak mówią, początki YouTube'owania bywają ciężkie. No. My sobie zaraz właśnie skończymy tą tu stronę. Zostanie nam tylko następna. To szczerze myślałem, że zrobimy to szybciej, ale nie ma też co narzekać. MTZ full obroty, proszę bardzo. Idzie, roztrząsa elegancko. Przetrząsa w sumie. Dobra, teraz sobie wjedziemy tutaj. Ciekawy jestem, ile taki jeden pasek robię. Robię go dokładnie 13 sekund. Więc tylko też nawracanie też trochę trwa na tej łące. Ale co tam? Tutaj proszę bardzo. Dużo nawracać nie będę, prosto tak, jak najwydajniej, żeby było. Oczywiście. Dobra, teraz zjedziemy sobie od końca.
Przydałoby się powoli właśnie sprzęgło wymienić Belarusi, to jest kolejny powód, dlatego chcę go sprzedać. Ogólnie jedyną jego zaletą, jakbym go zostawił, no to jest to, że on ma szybką skrzynię strasznie, nie jest za wolny, no i do transportu w sam raz, no ale ja też nigdzie daleko nie transportuję swoich rzeczy. Chcę to mleko wywieźć, zboże raz w roku, no to mogę równie dobrze chociażby Belarusem wozić. Ale zobaczymy, co tam wpadnie zaraz MTZ-a. Ma właśnie kilka takich ciągników, które chciałem sobie po prostu przetestować, no i na tej serii to mi się według mnie wpasowało, też inna firma niż Belarus, tak dla odróżnienia by mogła być. Mówię, ten tu się już sypie powoli. Teraz jeszcze ten stary typ. Tak, czekajcie. Sobie zawrócę. Tak o. No i 10 minut się praktycznie wyrobiliśmy, ponad troszkę. Dobra. Ja sobie już to wszystko powyłączam. Proszę bardzo. No i jedziemy. O kurde, że wjechał słonecznik tutaj. Taki zagraniczny to ma. Dobra. Jedziemy na gospo. Też możecie pisać o tej zmianie mapy, bo tutaj już tak powoli ona się, no nie ukrywam, przeruchana robi, za przeproszeniem. Ja tak sobie lubię często zmieniać mapy ogólnie. Jeśli mam wtedy zmieniać maszyny. Ale sobie chyba te Belarusy zostawię, wam powiem. Fajnie się na tym gra. No, takie polskie wiadomo. A też większe. Póki Polish Pack nie wyszedł, to tak naprawdę tych Ursusów też za dużo takich fajnych nie ma. Dobra. Się ogólnie mi siarka zbugowała. O. Też bardzo. Ale to tam nieważne. Zajedziemy sobie tutaj. Odstawimy. Opuścimy. Dobra, wyłączamy. To było w dzisiejszym odcinku na tyle. Ja się z wami żegnam. No i cześć. Do następnego.